Czy to będzie dobry książkowy dzień? Tak, oczywiście będzie dobry, bo zobaczcie, kto jest autorem tej książki. Michał Rusinek, więc nie może być zły. To jest książka pod tytułem Guzik o Janie Brzechwie dla dzieci. To już jest kolejna książka z wydawnictwa ZygZaki. Patronuję jej z ogromną radością. Ona bierze udział w akcji Tata też czyta. Cudownie, jak bardzo wiele innych książek. Przyszła do mnie z takimi fantastycznymi naklejkami i już Wam opowiadam, co znajdziemy w środku. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast nie tylko dla mam. Och, to jest taki trochę powrót do dzieciństwa, dlatego że ja wychowałam się na Brzechwie. Mój ulubieniec to jest Lis Witalis, który tutaj też zresztą jest wspomniany jako utwór oburzający na tamte czasy. Wiecie dlaczego? Dlatego, że on podobno zachęcał do tego, żeby być nieuczciwym, ten lis tam kradł, oszukiwał, no był gagatkiem i ja go kochałam i do dzisiaj kocham. I wiecie, czytałam to non-stop i nie wyrosłam na łobuza. Ale a propos łobuza, to muszę wam powiedzieć, że ten mały Janek, zanim został tym znanym Janem Brzechwą, no to był niezłym łobuzem. W ogóle był kolekcjonerem guzików. Czy wam to trochę przypomina Akademię Pana Kleksa, ten słynny guzik? No jest pewne skojarzenie. Tak się domyślam, że gdzieś tam to wszystko jest powiązane. Zresztą Pan Kleks w tej książce się również pojawia. No ale zanim pojawiły się te wszystkie postacie, które znamy z bajek, Wyspy Bergamuty, Kaczka Dziwaczka, Żuraw i Czapla, zanim to wszystko, to poznajemy historię dzieciństwa, w które było całkiem spoko. Bardzo mi się podoba tutaj wspomnienie o tacie, który był taką wyluzowaną bardzo postacią, dlatego że nawet pozwalał mówić do siebie dzieciom swoim po imieniu. Zawsze też był gotowy do żartów, do zabawy. Jest nawet tutaj taka anegdota a propos guzików i kolekcji małego Janka. No on się posunął do pewnej takiej nawet nie psuty, tylko wręcz kradzieży. Ukradł guzik pewnej ważnej postaci. No i mama się dowiedziała i była afera i dostał karę i musiał siedzieć zamknięty w pokoju i wtedy ten jego tato, żal mu było dzieciaka, wlazł oknem do pokoju syna i mu tam towarzyszył, dotrzymywał mu towarzystwa. No jak się mama o tym dowiedziała, no to się też uśmiała. Więc tam mniej więcej takie klimaty, jeśli chodzi o wychowanie, były w życiu małego Janka. Oczywiście miał rodzeństwo, oczywiście tych przygód było dużo więcej, a potem z małego Janka wyrósł pan Jan i słuchajcie, on został prawnikiem. I muszę wam powiedzieć, że swój pierwszy utwór dla dzieci napisał w wieku 36 lat.
Co robił wcześniej? Wyżywał się w swoich złośliwościach i w swoich żartach. Oczywiście był też prawnikiem, to był jego zawód. Ale pisał też teksty takie humorystyczne, kabaretowe. Są tutaj też opisane ważne postacie z kultury, z literatury, które miały wpływ. Jaką drogą podążał Jan Brzechwa? Zresztą miał znanego kuzyna, któremu no może nie próbował dorównać, a może i trochę próbował. Wiecie, jak to jest w rodzinie. Jednak musiał znaleźć swoją ścieżkę i w końcu ją odnalazł właśnie w utworach dla dzieci. Jest tutaj oczywiście wspomniane o wojnie, jest wspomniane o jego studiach, o jego pracy i to wszystko tak cudownie przeplata się, zresztą zobaczcie, jesteśmy na Wyspach Bergamotach, to się pięknie przeplata z tym, co powstało a propos utworów dla dzieci. No i Michał Rusinek tutaj naprawdę muszę powiedzieć, że wymalował nam wspaniały obraz człowieka, którego pewnie byśmy nie znali, bo znamy głównie jego utwory. My tutaj poznajemy Jana, już tego dorosłego, który musi przełknąć niejedną pigułkę taką gorzką krytyki i też ma mocno pod górkę, bo przecież jest Żydem i to w tamtych czasach, więc no nie jest tutaj tylko różowo. Natomiast uśmiecham się i cieszę, dlatego że mamy tutaj te wszystkie, no może nie wszystkie, ale ogrom postaci, które znamy, które kochamy. Mamy też człowieka, który za nimi stoi, który je wymyślił i uważam, że to jest taka super książka na uniwersalny prezent, na przykład zakończenie roku albo właśnie dla jakiegoś ucznia, nawet nauczyciela. Chociaż oczywiście nie trzeba mieć specjalnej okazji, żeby mieć na półce książkę z tej serii, bo to jest seria i jest tego więcej. To co? Czytamy?